Przyznam się szczerze, że jako wielki fan kreskówek wymagam od nich, aby ich finał był naprawdę bardzo satysfakcjonujący. Niestety nie zawsze tak jest i czasami kreskówki potrafią nam zaserwować naprawdę bardzo słabe, no i dołujące finały. W dzisiejszym odcinku już po raz trzeci zebrałem kompilację właśnie animacji, których finał był naprawdę tragiczny. Chciałbym Wam bardzo podziękować za Wasze zaangażowanie w związku z dzisiejszym odcinkiem. Jeśli ktoś z Was zna jeszcze jakieś mega dołujące finały, no to napiszcie najlepiej z takim fajnym wyjaśnieniem w komentarzu, no i najciekawszy wybiorę w czwartej części naszego odcinka. Jeśli ktoś jest chętny, to fajnie by było, aby zostawił łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale po więcej takich odcinków i kreskówkowego kontentu. Bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. Dom dla zmyślonych przyjaciół Pani Foster i epizod Blue żegna się z Maxem. Max chce spędzić swój ostatni pobyt w domu ze swoim największym przyjacielem, czyli Blue. Może wydawać się, że pomysł ten jest naprawdę ciekawy, no bo wiecie, spędzenie swoich ostatniej przygody w ostatnim odcinku ze swoim przyjacielem jest naprawdę czymś niesamowitym. Fajne by to było, gdyby nie fakt, że receptura ta została użyta już kilka razy, jednak ostatecznie okazuje się, że Max przeprowadził się do tego samego apartamentu, jednak tam potwory nie mają wstępu. Jest to smutne, że jest to normalny, zwykły odcinek, nie wyróżniający się niczym. Nie ma tutaj naprawdę nic specjalnego, co przyciągnęłoby uwagę. No i na finał tak dobrej animacji jak Dom dla przyjaciół Pani Foster, no ta kreskówka nie zasługuje.
Gdzie zamieszka, nie wolno mieć wymyślonych przyjaciół, więc...
Haha! Będę waszym współlokatorem!
My Little Pony Przyjaźń to magia i ostatni problem. Finał został poprowadzony nieco inaczej niż wszystkie kreskówki, które mają zwyczaj te ostatnie odcinki prowadzić. Tutaj zostaje ukazane, co będzie w przyszłości, ponieważ dowiadujemy się, że Twilight przejęła krainę Equestrię, no i będzie nad nią panować. Smutne jest to, że animacja nie kończy się takiej teraźniejszości. Nie mamy wizji wyobrażania sobie tego, jak to będzie wszystko wyglądać kiedyś, ponieważ w tym finale wszystko to zostało nam pokazane. Smutku dodaje fakt, że wszystko zostało przyspieszone, no i jest to tak mocno pociągnięte tak, aby zmieściło się to w tych 22 minutach. Ja byłem niezbyt zadowolony z wyglądu postaci w przeszłości, które dosyć burzyły moje wyobrażenia na temat kucyków. Na przykład Twilight jest jedną wielką kopią Celestii, a Applejack z tym szaliczkiem, no wygląda jak babcia, naprawdę, no czyż nie, popatrzcie tylko na nią.
A zatem bez dalszych wstępów przedstawiam wam nową władczynię Equestrii, księżniczkę Twilight Sparkle!
Wybaczcie.
Jimmy Neutron Mały Geniusz, The League of Villains. Niestety polskiego tytułu nie ma tego finału, ponieważ nie został on wyemitowany w Polsce. Największy wróg Jimmy'ego zbiera każdego złoczyńcę, z jakim zmierzył się on, aby pozbyć się naszego młodego geniusza. Jak to złoczyńcy w Jimmy Neutronie mają ze sobą bardzo wielki problem, no i mają kłopoty z zorganizowaniem planu, no i wszystko to niestety się sypie. Wrogowie popełniają wiele głupich błędów, które ułatwiają ucieczkę protagonistom, ponieważ jednak udało im się złapać. No wielki sukces dla nich. Wow, brawo, oklaski, udało się wam ich złapać. No trzeba im podziękować. Jednak główni protagoniści, czyli Jimmy i jego przyjaciele, też nie byli za mądrzy i nie wykazali się wysoką inteligencją. Spodziewałem się po finale, że będzie tam się dużo działo, będzie naprawdę wiele akcji, no bo w końcu jest to Jimmy Neutron. Jednak nie, dostaliśmy tam dużo głupich żartów, humoru dla dzieciaków. I tak naprawdę nic ciekawego w tym ostatnim odcinku Jimmy'ego Neutrona po prostu się nic nie działo.
Big McThankies from McSpankies. Big McThankies from McSpankies. Big McThankies from McSpankies. Big McThankies from McSpankies.
Na końcu Ben 10 i do widzenia i nie ma czego żałować. Niestety akcji w ostatnim odcinku nie ma, ponieważ Ben wraca po swoich przygodach z Omnitrixem, no i zwalczeniem potworów do szkoły i zmierza się z codziennością i niestety ma z tym problemy, no bo superbohater wraca do normalnego życia, no nie dziwię się, dla mnie też byłoby to osobiście trudne. Same postacie zmieniły się drastycznie, to nie są te charaktery, które mogliśmy zobaczyć w poprzednich epizodach. Poza tym sam odcinek kompletnie nie jest kanoniczny, czyli tak naprawdę gdyby go nie było, to nic by się nie działo, on nic nie wniósł do całego Ben Tena, a niestety jest on finałem. Najbardziej jednak zszokował mnie fakt, że Ben ujawnił swoją tożsamość przed szkolnymi tyranami, którzy w pierwszym odcinku go prześladowali i go zawiesili na majtkach na tym drzewie. No bardzo dziwne, niestety szkoda, że tak to się wszystko skończyło.
Ben Tennyson nie chciał, żeby wakacje się skończyły. Zrozumiał jednak, że powrót do szkoły to obiecujący początek.
Okej, bardzo dziękuję. W dzisiejszym odcinku byłby to koniec. Fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonem, jeśli jesteście nowi na tym kanale. To tyle. Trzymajcie się do następnego. Mówił do was Pichał, a kto inny mógł mówić. Hej, hej!